Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. No nie możemy skończyć, kurczę, budować tych doków. Dzisiaj będzie kolejny dzień pracy nad tym. I choć przyznaję, że wygląda to coraz lepiej, to jest to trochę jednak męcząco. Skończyły nam się jednak bloki do budowania. Myślę, że jeszcze mamy deski, a tutaj proszę. I tak jak mówię, my sobie budujemy, a tam farma rośnie. Okej. Jeszcze będzie potem jakąś drogę zbudować. Okej. Platforma tak jakby gotowa. Nie wiem, czy bym jeszcze tego nie cofnął. Hmm. O, w ten sposób. Mhm. A tutaj jest tak od wejścia raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, tak jest. Jest dwa. Gdzieś tutaj taki wspornik. Tutaj jeszcze bym cofnął. I dał drugi taki wspornik. No myślę, że teraz jest dobrze. Hmm, to lepiej z góry zbudować. Mhm. Myślę, że to będzie dobrze wyglądać. Dwa bloki tymczasowe. Tu o jeden wyżej. Tu zmieniamy na ten. Nie, już wiem.
Eee, nie, chciałem niżej niż wyżej. Dobra. Pomyłeczka. O, tutaj będzie schodzić tak. A zobaczmy sobie już, jak to wygląda. Całkiem przyzwoicie. Bym powiedział, że całkiem przyzwoicie. Mhm. Tylko bym jednak cofnął tutaj trochę to, bo mi to trochę przeszkadza. Tu nabrzeże za bardzo tutaj wychodzi jednak. Będzie zasłaniać ten budynek tutaj z tej strony. Dobra. I myślę, że tutaj zrobimy... O, też mamy tego mało. O, to trzeba będzie podorabiać wszystko. Takie wejście. Ale to jak mówiłem, brakło. <clears throat> No dobra. A tutaj dach może być trochę jaśniejszy. I zacząć się od tego. Tak. To wygląda nieźle. Mhm. Raz, dwa. I robilibyśmy powoli już budynek. Wszystkie kłody zużyłem z świerkowe. Wszystkie. Hmm. No i tego świerku idzie. Na szczęście mamy jeszcze mały zapasik. A nie, bo ja odłożyłem, no. Tylko że tam i tak nam brakowało pół bloków. Pół bloków, dobra. Dobra.
Tutaj tak. Nie, przesadziłem, postawiłem. Chociaż może. Przecież nie muszą być tak symetrycznie tutaj tak. Dobra. Raz, dwa. Mhm. Tu jest raz, tu jest dwa. Tu było trzy. I to na trzy. Tak, ten brak symetrii, co jest, że tak powiem, zamierzony. A jeszcze. Jeszcze o jedno. O. Muszę się chwilę zastanowić. Tak, tak. Raz, dwa i trzy. Ojejku. To będzie długo trwać, jak ja tak będę. Tylko że tu mi coś nie pasuje do końca. Może tutaj zróbmy tak, żeby równo z tym to się kończyło. A nawet zróbmy mu to po całości, tylko że nie mamy po całości. No to się taką kompletną zrobimy z tej strony, tą platformę, dobra. A mamy coś jeszcze tych? Mamy słupki. A, kurczę. Tylu pomysłów naraz, a ciągle brakuje narzędzi. Ale żeby wziąć narzędzia i wszystko, to potrzebujemy zrobić miejsce. Na razie odłożymy to tu, bo raczej nie będziemy korzystać i tylko to zbieramy cały czas. Nie trafiłem. Nie sądzę, żebyśmy potrzebowali tego dużo. Kończymy. No biegnij, biegnij. <coughs> Bo tu są plany przecież, prawda? A chcemy tutaj... No w sumie to nie, nieźle wyglądało. Zostawmy to tak. Najpierw potrzebujemy płotek. Płotek, płotek. <laughs> Jen, miał być blok tymczasowy. Tutaj tak. Mamy drzwi przy sobie. I się zastanawiacie, co on tak kombinuje. O, taki mały kombinator ze mnie. Okej, tu będzie wejście do domu. Czyli to robimy. Ale chciałbym z kamienia. <clears throat> Tylko dzisiaj zakończymy nasz odcinek tutaj. Tylko sobie oczywiście <clears throat> ten kamień przygotujemy. A przy okazji uzupełnimy piec. Dobra, jak się te robiło cegły? Cztery nam wystarczą. Tak mi się wydaje. Dobra, no, dziękuję bardzo za uwagę.